Ze mną mama Nikoli, początkującej rajderki. Skąd w ogóle pomysł na takie zainteresowanie córki?
No to trochę przez przypadek, ponieważ wygraliśmy przejazd z Radia Gra na pitbike'u. No i córka wsiadła i już nie zsiadła. <laughs>
No to udany jakby konkurs wygrany.
No nie mogła znaleźć jakiegoś tam swojego zamiłowania, no i chyba znalazła. <laughs>
Jak te początki wyglądają? Jak córce idzie?
No jak my rodzice, no niezadowoleni. Ona twierdzi, że no nie może się jeszcze przemóc, ale to jest w sumie dopiero czwarty trening, więc myślę, że jeszcze wszystko przed nami.
Dzisiaj pod okiem trenera, czy zwykle właśnie trenuje z trenerem, czy jednak indywidualnie?
Tak, z trenerem, aczkolwiek też staramy się przyjeżdżać z nią sami tutaj na tor, no ale jednak trener to trener.
Jak tam trening, jak wrażenia?
Bardzo dobrze, chociaż było trochę ciężko.
W których momentach najbardziej?
No, najbardziej przy tamtych zakrętach.
Czego się dzisiaj nauczyłaś?
Hamować i no, w zakręty wchodzić.
Lubisz trenować z trenerem? Daje ci to rozwój? Faktycznie widzisz postępy w swojej jeździe?
Na pewno widzę postępy. Pan Karol jest bardzo sympatyczny i ma rękę do tego.